W Małyszu bynajmniej, nie we wszystkich lampach. Na MAŁYSZ pytacie, czemu MAŁYSZ? No bo Adam MAŁYSZ wygrał kiedyś A4 B6 na skoczni. Niestety górnych śrub nie ma w ogóle opcji poluzować, te tak samo strasznie ciężko wychodzą. Jurgen wziął się za zalewanie oliwy, a ja... O kuźwa. Ej Jurgen, ty też tak trafiasz? <laughs> Co to jest? <laughs> No. Co do mnie przyjeżdża, to jest jakiś najgorszy temat, jakieś niewyobrażalne rzeczy się dzieją z samochodami, że to tylko u mnie się tak dzieje. Chciałem Was gorąco zaprosić na mój nowy sklep z ubraniami. Znajdziecie tam wiele ubrań o wysokiej jakości materiału z ciekawymi grafikami. Dodatkowo co tydzień będą wystawiane nowe projekty ubrań. Ale to nie wszystko. Każdy, kto zamówi ubranie z mojego sklepu, ma ze mną kontakt telefoniczny, jak i dochodzi na zamkniętą grupę Facebooka, co przysługuje normalnej osobie wspierającej mój kanał. Po zakupie w moim sklepie wyświetla mi się numer telefonu, więc odezwę się. Jeśli nie, napisz na skomer11@wp.pl, że zakupiłeś ubranie i wtedy chwycimy kontakt. Link do sklepu znajdziecie w opisie filmu. Tym mroźnym akcentem zaczynamy dzisiejszy odcineczek. Widzicie, że tutaj są wstawione śmietniki, bo pewnie część pomyśli, o Jezu, co tutaj się stało. Jest to czas, w którym właśnie są wichury u nas i to jestem zdziwiony, że w tym samym czasie są wichury w Polsce. Ja wychodziłem z domu, to wczoraj wieczorem wyrwało mnie wielkie drzewo, jakieś przystanki pofrunęły, więc dzieje się. No ale niestety majster nie ma czasu na przerwę, żadnego mojego auta nie zniszczyło. Szkoda. <laughs> Nie no, żartuję. No ale ubezpieczone są, więc nic by nie było. My bierzemy się za ciekawy temat, mianowicie ja powiem wam szczerze, nie wiem czy, no pewnie zauważyliście, jak mnie oglądacie, że odszedłem od takich napraw typu sprzęgła, hamulce. Ja nie robię w ogóle już takich rzeczy, chyba że w jakimś pakiecie, że przyjeżdża do mnie klient, robię skrzynię, to tamto, tamto i w pakiecie hamulce, no to okej, ale nie biorę czegoś takiego, że tam jakieś zawieszenie, coś, no bo jak człowiek się przyzwyczai do lepszych robót, no to tych po prostu w jakichś tam trupach się nie chce robić, bo to wiecie jak też weźmiecie się za jedną śrubę, tutaj podejrzewam, że też tak będzie w zawieszeniu, potem jakaś śruba siedzi sztywno, siedzicie nad tym cały dzień i za co wziąć pieniądze, jak się okazuje, że tam jest jakaś śruba <laughs> dowalona, coś, myślę, że mnie na pewno będziecie dobrze mnie zrozumiecie. Na pewno osoby, które są bardziej zagłębione właśnie w tajniki motoryzacji i to na co dzień robią, to na pewno wiedzą, o czym mówię. Gdzie niby bierzecie auto na hamulce i ma pójść to w godzinę, a okazuje się, że cały dzień na tym siedzicie. No ale do rzeczy, dostaliśmy tutaj A4. No dostaliśmy, no to w sumie jest A4 od mojego dobrego znajomego, już mu drugi rok obiecuję. <laughs> No i w końcu mnie uprosił, żeby mu to zrobił. Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chciałem Wam pokazać stronę Car Vertical, gdzie poprzez wpisanie numeru VIN możemy sobie sprawdzić historię samochodu. No i co w tej historii się znajduje? Przykładowo, Jaki samochód miał przebieg, czy nie był manipulowany, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o kradzieże, wypadki, no to jest chyba najważniejsze, no i czy na przykład nie był taksówką. Lecimy sobie dalej, widać, gdzie samochód był serwisowany, gdzie mógł być też sprzedawany, to wszystko tutaj nam ładnie, pięknie pokazuje. Wykres odnośnie przebiegu, co też jest bardzo ważną rzeczą, bo bardzo dużo aut jest właśnie niestety kręconych. No i tutaj mamy troszeczkę jeszcze dodatkowych informacji. Widzicie, za jakie ceny samochód był sprzedawany, wyposażenie. No i najważniejsze, czyli chyba zdjęcia tego wypadku. No nie jest to w sumie nic strasznego, no bo widywałem gorsze wypadki. No ale jeżeli kupujemy auto za taką dużą cenę, to jednak chcielibyśmy o tym wiedzieć, że ono było uszkodzone, żeby nawet się lepiej przyjrzeć, czy nie zostało zrobione po prostu na sztukę. Bo to jednak wpływa na bezpieczeństwo podczas jazdy. No i tutaj tak, możemy sobie te wszystkie zdjęcia obejrzeć, a carVertical dodatkowo wyłapuje zdjęcia takiego samochodu, jak już jest wstawiony na jakieś inne aukcje, na sprzedaż, już po naprawie. No i widzicie, że tutaj jest bardzo ładnie samochód zrobiony. Człowiek by się tak naprawdę nie poznał. No śliczny samochód, ale jednak, tak jak mówię, lepiej wiedzieć o tym, co mogło w nim być uszkodzone. Tak jak tutaj macie go wystawionego. Bardzo ładny samochód, śliczny, białe mi się bardzo podobają, ale lepiej wiedzieć i czasami można dzięki takiemu raporciku zaoszczędzić pieniędzy choćby na paliwo, gdzie jedziemy taki samochód obejrzeć niemało kilometrów. A my lecimy dalej z filmem. Te auto musi przejść w Niemczech przegląd i on w sumie chciał kupić nowy samochód. Nie pamiętam, co on chciał kupić, czy jakąś Skodę, czy coś. No już nie pamiętam. Bynajmniej ja mu mówiłem, że jak kupisz nowy samochód, będziesz musiał od nowa inwestować. A tak naprawdę tutaj siedzi 1.9 pancerny silniczek. Przebieg to ma tam 280 tysięcy, coś takiego. Ja nie chcę wam teraz skłamać. Silniczek AWX to chyba nawet ten sam, co ja miałem w swoim pierwszym samochodzie w Małyszu. No i powiem wam szczerze, że jakbym go znalazł, ten go chyba odkupił, bo bardzo mi się podobał i wtedy miałem problemy pieniężne i go sprzedałem i teraz żałuję tego, bo tam jedyne co było do roboty to dwumas i człowiek by jeździł pewnie do dzisiaj tam bez żadnych inwestycji. Naprawdę pancerny silnik, tam raz co jedynie zrobiłem to jak rozrządu mi zdechł, no ale to normalne, te szklanki co się tam wycierały i zostało to zmienione. Tutaj zrobiłem już rozrządzik, paski, napinacze, a dzisiaj do wymiany mamy tak, kompletną inspekcję, sprzęgło, bo sprzęgło się skończyło, na ten przebieg to nic dziwnego, to jest chyba 2001 rocznik, więc troszeczkę lat ten samochód ma. Hamulce przód, tuleje na wahaczach, co my tutaj jeszcze mamy? Amortyzatory przód, amortyzatory tył, kompletne hamulce, tak jak mówiłem, oliwka, przednie lampy, kolega sobie zażyczył lepsze radio, wszystkie filterki, jakieś tam lepsze żarówki pokupowałem, mocniejsze, bo mu coś słabo świeci. Ogólnie te lampy słabo świecą przez te soczewki. Te soczewki, pomimo tego, że są soczewkami, ograniczają światło niestety w tych lampach. I tego mi nikt nie powie, że nie, bo zauważyłem, że choćby nie wiem jakie żarówki założył, to soczewka troszeczkę światła odejmuje.
W Małyszu bynajmniej, nie we wszystkich lampach. Na MAŁYSZ pytacie, czemu MAŁYSZ? No bo Adam MAŁYSZ wygrał kiedyś A4 B6 na skoczni za skoki. Dlatego jak się pytacie, nie wiem, gdzieś na Poznaniu czy gdziekolwiek o części, to wystarczy się pytać do Małysza i każdy wie, o co chodzi. Jakieś tam pierdołki, nie wiem, co tutaj jeszcze ma, łączniki stabilizatora, poduszki do silnika, bo są zerwane. No i najwięcej roboty będzie ze sprzęgłem i powiem wam, że te części chyba kosztowało około 4000 zł, z czego sprzęgło kosztowało chyba 2,5 tysiąca bez dwumasem, więc troszeczkę to kosztowało, a reszta to w sumie nie była aż taka droga, tam jakieś gumki tam 20 zł, 50 zł, 80 zł, są to ceny naprawdę śmieszne. Jedyne co to sprzęgło tutaj zrobiło taką wielką cenę, czyli resztę możemy powiedzieć, że łącznie wszystko razem wyszło około 2000. No i spójrzcie, kto przyjechał. Jurgen. Jurgen, żyjesz? <laughs> Ja też tak się mogę. No więc tak to wygląda, my się zaraz bierzemy do roboty i powoli ruszamy. No i tak, ogólnie nie ma tragedii. Ze skrzynią tutaj też nie jest aż tak dużo roboty. Spójrzcie, że ta skrzynka naprawdę jest mała, więc fajnie jest ją tutaj wyrzucić. Tam widzicie, że u góry silnik coś tam ma jakieś wypociny. Mi się wydaje, że to jest właśnie z tej szybko złączki od intercoolera. Te gumy też żeśmy pokupowali nowe, więc to wszystko jest. Ja się wziąłem za tył, muszę tutaj zmienić amorki. Tutaj te właśnie gumy na stabilizatorze, bo wcześniej były jakoś tak podłożone i mocno zużyte, wam pokażę. Spójrzcie, jaka jest różnica. Są już troszeczkę wyjechane, a tak wyglądają na aucie. Teraz są trochę już popuszczone, ale mniej więcej tak samo wyglądały, jakby dociśnięte, więc tutaj biorę i to wymieniam. No i tak, chwila przerwy na jedzenie. Tutaj już mamy nowy amorek założony, nowe czapeczki, żeby to ładnie, konkretnie do przeglądu wyglądało. My go już zaraz wrzucamy. Jeżeli chodzi o skrzynię, to Jurgen ją w błyskawicznym momencie całą opierdzielił. Tutaj już praktycznie zostało za chwilę ją wyciągać. A więc bardzo fajna robota. Idzie do przodu, przy okazji trochę poczyścimy go, bo jest pozalewany. Przeczyścimy też kanały na podszybiu tam, jak nie będzie skrzyni. A chociaż i ze skrzynią by to nie był problem, ale jak już i tak będzie, chociaż mi się wydaje, że to już kiedyś robiłem, bo wtedy są takie problemy, że stoi woda na podszybiu przy akumulatorze i woda idzie do środka samochodu i zalewa nam sterowniki. Potem dzieją się jakieś dziwne cuda, że nie działają nam jakieś tam gadżety w środku typu podnoszenie szyb czy coś, więc to też jest bardzo ważna sprawa. No i udało się nam skrzynię wyciągnąć. Sprzęgło ogólnie nie wygląda w sumie tak tragicznie. To auto jest trochę pozalewane olejem, bo tam na górze też EGR sadzi, ale to my go zaraz ogarniemy też na tam nową uszczelkę i troszeczkę to poczyścimy, ale sprzęgło widać, że nie jest mokre, więc tutaj nie zostało nigdy żadnego oleju. Za chwilę zobaczymy, czy nasz zestaw na pewno pasuje. Mam nadzieję, że tak.
Ale będziemy musieli to sprzęgło dokładnie wziąć i sprawdzić. I bierzemy się dalej za robotę. Jak wygląda tarcza sprzęgłowa, gazeta? Ten samochód już naprawdę miał ciężko ze sprzęgłem. Tak wygląda sprzęgiełko, tak wygląda nowe. Wszystko zaraz wleci z luka nóweczka. Jurgen już się bierze za dwumasę. Jak wygląda? O kurde.
No dwumasa skończona.
O, no ja, no to tu już też empty.
Game over.
O, swoją drogą śmiesznie skręcona, jeszcze nie widziałem, żeby tak skręcona. Za chwilę to 18 gdzieś tutaj miałem.
Jeszcze 18 ostatka.
Chyba tu na ziemi leżała. Jak to wygląda? Nowe śruby dali? Bo bym się zdziwił, gdyby nie dali. Ale dali. No i lecimy dalej, słuchajcie, z tematem. Wygląda to coraz lepiej, mianowicie nowe amorki sobie już wjechały z nowymi odbojnikami. Tutaj gdzieś jest jakaś śruba w kole. A o, jest tutaj śliczna. Ale to zrobię, jak będę jechał do przeglądu tym samochodem, bo muszę w nim zrobić przegląd, to wtedy sobie tego kołeczka tam wezmę, wcisnę. Skrzynię żeśmy już wsadzili. Wygląda to coraz lepiej, musimy ją teraz tylko wziąć i poskręcać. Dosyć to ładnie idzie. Minimalne robiła problemy przy wsadzaniu, ale Jurgen dobrze wsadził, więc jest gitara.
Z tym akurat problemu nie ma.
No, nie ma z tym problemu. Za chwilę się biorę za czyszczenie piast. Wywalamy kompletnie zwrotnicę. Niestety górnych śrub nie ma w ogóle opcji poluzować. Te tak samo strasznie ciężko wychodzą. Pokażę wam z drugiej strony. Naprawdę trzeba użyć sporo siły, żeby to wybić. I to jest to właśnie, co mówiłem o tych starych śrubach, o tym aluminium, że to człowiek się więcej bawi niż to jest warte. A tej śruby też nie ma w ogóle sensu ruszać. Dlatego, żeby wymienić przedni amorek, wyciągniemy sobie całość, komplet, wymienimy amorka, jeszcze raz założymy i to pójdzie raz, dwa. I tak mamy wszystko rozebrane, bo musimy wymienić jeszcze te tuleje na wahaczach, więc jedna robota tak naprawdę. Bo tak to by można myśleć, że jakoś inaczej to zrobimy, ale i tak musimy tu tulejki wymienić, i tak musimy tu tulejki wymienić, więc to jest naprawdę jedna robota. Z robotą jesteśmy troszeczkę dalej. Wszystko w etapie czyszczenia. Nowe amorki są już wsadzone. Tuleje na bananach są już przebite. O, tutaj widać z drugiej strony już też mam ogarnięte, więc idzie coraz lepiej. No ale powiem wam, że to wszystko takie zaśniedziałe, wszystko jest takie sztywne. Nawet te blaszki z zacisków nie szło ich wyciągnąć. To po prostu masakra w takim samochodzie grzebać. A co jest jeszcze gorsze, jak taki samochód przyjeżdża cały mokry po deszczu i człowiek wjeżdża i od razu to robi, to jest masakra, nie? Jurgen, co o tym sądzisz?
Woda na kark leci, ja tego nie lubię, nie cierpię.
Tak sama się patrzę w oczy, mi zaczęło lecieć, mówię, kurde, za jakie grzechy. No ale idzie w dobrą stronę. Te śniegi będzie trzeba trochę poczyścić i dać te śruby znowu na smar, żeby to Nie, powiedzmy, nie zaśniedziało tak znowu. Jeżeli to przesmarujemy, to dłużej to wytrzymuje i wiadomo, jest to wiele lepiej.
Ty już lepiej nic nie smaruj, tylko idziemy robocze trzeba zrobić, a nie.
Tak. Tak, dokładnie.
Smarował cały dzień tu.
<laughs> Nie no i tak mamy dobry czas, o którejśmy ruszyli chyba o 9:00.
O 9:00? No.
No a jest druga, sprzęgło jest gotowe, tył jest gotowy, amortyzatory, wszystko, teraz tylko przód poskładać. O. Więc Jurgen robi, ja kameruję.
Ściemniaczu ty.
<laughs> Nie no, bierzemy się. Już jesteśmy na etapie dalej, teraz już wzięliśmy się za obydwie poduszki silnika. No i niestety one były skończone. Spójrzcie sami, że one wysadziły i dlatego ten silnik tak dosyć niestabilnie pracował. Bierzemy się za montaż. Jedzonko zamówione, no to chyba najbardziej czekamy. W sumie to czasowo troszeczkę zeszło. Bardziej niż sądziliśmy, że zejdzie niestety. Ale powoli do przodu. Jurgen wziął się za zalewanie oliwy, a ja... O kuźwa. Ej Jurgen, ty też tak trafiasz? <laughs> Co to jest?
Nie, nic nie mów.
<laughs> Cej, no nie ma włosów, dlatego.
No. Zdarza się.
<laughs> Źle trzymasz.
Cicho.
No, też ci poszło.
Nie rozśmiesza jeszcze. Poleję cały silnik. Będzie dobrze smarowany.
No, dokładnie. A ja ten, no ale rdzy nie będzie. No wyczyścisz, to też środka jeszcze poczyścić. A ja zmieniam takie właśnie uszczeleczki na intercoolerze, tak, gumki, no.
Gumki?
Tutaj jedną, bo tutaj ciekło stąd, tam też na końcu. No i GR powinien być też zmieniony, ale tu już poszła taka inwestycja w ten samochód, że mega. A te poduszki, drugą stronę chyba wam nie pokazywałem, ta to by niedługo wybuchła. Jest naprężona jak bomba. Czy ona ma dziurę? Czy ona ma dziurę, czy ty, że się przebił?
Jaką dziurę?
Nie, to bo takie...
Ja nic nie
Nie, sorry, to brudne jest, bo ona tutaj widzę, że już napuchnięta jest i tutaj się taki brud zebrał. No i teraz tak powiem wam, że ta guma, jak tutaj przejdziecie ręką, to ona naprawdę wystaje, a wcześniej to ona była tak wyżłobiona do środka, że głowa mała. I to jest ta sama guma, żeby ktoś nie myślał, że nie. Spójrzcie, jak to wygląda. Więc po prostu sprasowano od tego, że jest stara i dlatego to tak wygląda, dlatego to jest nieszczelne i stąd po prostu wywala olej. No bo to wiadomo, jeżeli taki o-ring ma no prawie 20 lat, to tutaj się nie ma co dziwić. Chociaż musiałem zobaczyć, jaki to jest w ogóle rocznik samochodu. Tak teraz patrzę na szybę, to ten samochód ma już 21 lat, więc troszeczkę ma. No i taki o-ring już ma prawo tak wyglądać. Dlatego ja to zakładam nowy. Powinno sobie to ładnie wejść, jak nasmarowane jest. A jeszcze sobie sprawdzimy. O, chlup, siedzi. I teraz nie będzie problemu z cieknącym olejem, bo najbardziej sadził właśnie z tych dwóch rur. Stamtąd to normalnie jak się przegazowało, to było widać, jak kropiła. I tutaj widzieliście, jak ta guma wystawała na nowym, to wam teraz pokażę, jak taka guma wystaje na starym.
To jest jeszcze guma przed założeniem. I spójrzcie, że ona jest kompletnie schowana. Może od innej pozycji ją pokażę. O, jest na miękko. Zobaczcie, jak będzie, jak ją założę nową. A tak wygląda uszczeleczka założona nowa. Widać, że ona odstaje, wystaje i wtedy ma to sens dopiero. No i teraz chyba najlepsza przerwa na jedzenie. Gość tego zapomniał o coli. Jurgen nas zdenerwował. <laughs> A my bierzemy się za jedzenie, żebyśmy mieli resztę sił na ten samochód. A tak jak wam mówiłem, takiego starego samochodu się już nie opłaca robić, jak człowiek ma tyle robót na nowe samochody.
Idziemy
No też dość, nie? Bo po prostu to jakaś śruba stoi, tu coś, tu coś, to jest tyle zabawy, że nieopłacalne to jest naprawdę. Jurgen walczy tam z filtrami, a ja się wziąłem tutaj za całe wyposażenie tej lampy, mianowicie tu muszę pozakładać, musiałem założyć silniczek, muszę go jeszcze podłączyć, poprzekładać żaróweczki i to poogarniać żarówki. Też kupiliśmy takie dosyć mocne, niby jakieś mocniejsze niż standardowe. Zaraz też to ocenimy na przejażdżce, bo już się w sumie robi szaro, to będzie ładnie widać, bo na tych światłach to on prawie że nie świecił. No i niestety kręcimy dalszy odcinek A4 i teraz macie przykład, że to jest zwykła czwóreczka, znowu coś, co szukać majstra. I teraz normalnie człowiek by pomyślał sobie, że to są jakieś ustawki na moim kanale. Co do mnie przyjeżdża, to jest jakiś najgorszy temat, jakieś niewyobrażalne rzeczy się dzieją z samochodami, że to tylko u mnie się tak dzieje. O, patrzcie, jak paląlaczka beton. Zaraz panewki wyrzuci przez wydechy. Co tutaj się dzieje ze sprzęgłem? Sprzęgło bierze, jak już na samym końcu puszczam pedał. I tak samo było wcześniej. Założony jest nowy komplet z luka, tak jak widzieliście. Jechałem teraz na przyjażdżkę i się ślizga sprzęgło. Czyli znowu jest problem z tym, chociaż wszystko jest łącznie z dwumasem nowe. I teraz co mi dało do myślenia? Jedyne, co jakby może powodować taki objaw, że sprzęgło się ślizga, to jest jakby wciśnięte sprzęgło. No i teraz ten wysprzęglik, który zmontowałem, no wiadomo, to on nie był w zestawie, nie jest zepsuty, tego nie wymieniam, bo same sprzęgło już kosztowało chyba tam, nie wiem, 560 euro, czy ile tam, nie chciałem teraz skłamać. No to wysprzęglik po prostu zakładamy nowy, bo i tak ładne dojście jest, więc w każdej chwili można go zmienić od zewnątrz. I normalnie one jakby wychodzą, bo są tak jakby tym naprężone ciśnieniem płynem i można je leciutko ręką wepchać i załapać na śrubkę. To tak w każdym samochodzie jest ewidentnie trzeba trochę użyć pomocy śrubokręta czy coś. A w tym samochodzie naprawdę musiałem się ostro namęczyć, takim wielkim śrubokrętem dognieść do śruby. Musiał dojść tak, nie wiem, prawie że pół centymetra. I teraz jak sobie to teraz wyobraziłem, to tak jakby nie tłoczek wchodził w sprzęglik, tylko w cylinderek, tylko ja musiałem wcisnąć sprzęgło, czyli co Co za tym idzie, bo tutaj chciałem wam to dokładnie wytłumaczyć, żebyście mieli dokładny obraz, ale teraz pewnie już nic nie rozumiecie z tego wszystkiego, ale to wam zaraz pokażę na samochodzie. Mi się wydaje, że ktoś kiedyś musiał założyć zły wysprzęglik i najkrócej mówiąc, ta sztanga, która naciska na ten metal od sprzęgła, musi być za długa. Musi być za długa i sprzęgło cały czas jest trochę wciśnięte. Bo jak gadałem z właścicielem samochodu, to mówi, że odkąd go ma, to zawsze był taki problem, że jak dał mocno tam gaz, go przygazował na autostradzie, to śmierdziało sprzęgło. Już odkąd go posiada. Więc to jest w sumie zastanawiające. Co jeszcze muszę założyć, to podświetlenie rejestracji. I tutaj też takie fajne LEDy zamówiłem. Muszę tylko gumkę poprawić. No i niestety właśnie w tamtych lampeczkach wygniły te końcówki, więc kupiliśmy nowe. Żarówki to można odłożyć. Tutaj też ten plastik standardowo jest pęknięty. I go założyć to zawsze paranormal. Ja nie dość, że daję pełno smaru, to jeszcze zawsze nagrzewam tutaj wszystko i dopiero to ma sens, bo tak już próbowałem kilka razy i mi nie wiem, że dwa razy chyba strzelił ten plastik, jak niczego nie dałem. Albo nie nagrzałem. I teraz tutaj mamy tak tą, powiem powiedział, pompkę, wysprzęglik i ten patyczek, który jest w środku, on bezpośrednio naciska jakby tą płytkę z łożyskiem oporowym. I mi się wydaje, że ten trzpień musi być albo po prostu ktoś założył cały inny wysprzęglik i ten trzpień jest za długi. Ja musiałem go mocno docisnąć do skrzyni biegów i możliwe, że cały czas jest troszeczkę sprzęgło wciśnięte. Tak, ja to sobie tłumaczę. Zaraz wyciągniemy tamten wysprzęglik i zobaczymy, bo na pewno tak auta oddać nie mogę. No i teraz tak, wysprzęglik sobie siedzi tutaj w tym miejscu. On jest skręcony tylko na jednego imbusa szóstkę i żeby właśnie ten wysprzęglik wsadzić, to powiem wam, musiałem tutaj takie manewry zrobić, że to się nawet w głowie nie mieści, aż mnie ręce bolały. Ale przez chwilę nawet mi przez myśl nie przeszło, że coś jest nie tak, więc ja go wyciągnę i zobaczę, może się mylę. Na tą chwilę, czy to jest jeszcze nie mówione, czy to jest rzeczywiście ta usterka. To jest pierwsze, co mi przyszło do głowy, najtańsze, więc lecę. No i mały update, rurka siedzi, teraz będę musiał się trochę wymyć po tym, co rozchlapało się z tej rurki. Podświetlenia rejestracji założyłem takie dosyć fajne. O, to z latarką świecę. To się odbija, ale i tak widać. Bardzo ładne światełka. Ramki zmienione, wysprzęglik jest też zmieniony, co jest najważniejsze. I powiem wam, że te sprzęgło teraz, nie wiem, albo jest jeszcze zapowietrzone, albo się całkowicie zmieniło, bo teraz jest tak, że przy końcu jest tak mięciutkie, tak jakbyśmy nowe sprzęgło zamienili. I jeszcze nie sprawdzałem, od kiedy bierze, od jakiego momentu, ale to też zaraz sprawdzimy. Właśnie jadę na przejażdżkę, mam nadzieję, że będzie dobrze. Odpowietrzałem pod ciśnieniem, bo nie miałem nikogo do pomocy, więc moim zdaniem raczej nie ma opcji, żeby było jeszcze zapowietrzone.
Już raczej nie powinno być. No i powiem wam, chyba oficjalnie mogę stwierdzić, że jest idealnie. Sprzęgiełko jest mięciutkie, na końcu jest luz, a wtedy do samego końca było mocno napięte. Teraz ten pedał jeszcze tak jest z samego początku taki troszeczkę luźnawy. No ale bynajmniej winowajcą był wysprzęglik i mi się wydaje, że on wpłynął też w sumie na zużycie sprzęgła. Znaczy na pewno wpłynął, bo to sprzęgło takie strasznie dziwne było. I widzieliście, że znaczy chyba wam na tego nie pokazałem, bo byłem taki zestresowany, ostatnio taka gonitwa była, że tutaj założyłem kompletnie nowy zestaw, jadę się przejechać i tak na początku tak poczułem, jakby się trochę śliznęło, mówię, niemożliwe, nowe sprzęgło pewnie mi się wydawało. I tam potem daję gazu, obrotomierz w górę, i mówię, o kuźwa, zabawa, impreza na Ibizie, masakra, tylko że to Audi. No i tak to, słuchajcie, było. Teraz mogę dać gazu i to auto przyspiesza i obrotomierz przyspiesza tak, jak powinien przyspieszać, o, bym powiedział, bo wcześniej to tylko obrotomierz szedł w górę, a auto szybciej nie jechało, więc byłem mega zaskoczony, a właściciel jeszcze bardziej, ale teraz jest to zrobione stuprocentowo. Nie mamy się czym teraz przejmować. Jedyne, co mi zostało zrobić, to jutro jadę nim na przegląd. Wszystko do przeglądu zrobiłem, więc musi przejść. Najważniejsze to było to sprzęgło, bo to siedziało mi na głowie, no to co tutaj chodzi. Nie wiem, co było przyczyną tego. Płyn też wymieniłem, hamulcowy. Czy ten po prostu wysprzęglik jakiś sobie wadliwy był i się nie cofał, czy co. No nie wiem, ale bynajmniej pedał był od samego początku strasznie taki napięty i tylko się leciutko dotknęło i już wysprzęglał, więc stuprocentowo coś było w nim nie tak. No ale może zrobię nawet sekcję zwłok i go zobaczymy. Jak na razie to się cieszę tym, że to wszystko śmiga. Bo auto naprawdę teraz się jedzie poezja. No i lecę naszą czwóreczką właśnie na przegląd. Sprzęgiełko jest naprawdę idealnie, zero poślizgu. Auto troszeczkę ma więcej mocy, no bo już tu tego podkręcałem. Pięknie ogólnie się tym jeździ. Tak jak wam wcześniej wspomniałem, też miałem małysza i bardzo za nim tęsknię. No i za 500 euro zrobicie, kurde, prawie że generalkę silnika, a w moim samochodzie za 500 euro kupicie sobie zamek do drzwi i może czujnik temperatury. Masakra. Ale tak to jest. Więc ja jadę nim na przegląd i myślę, że tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zobaczcie tą bemeczkę po lewej stronie. Ona tutaj stoi już chyba z rok i ma tablicę niby założoną, a ma ściągnięte te zdrapane znaczki, to znaczy, że nie jest zameldowana. Muszę też się tym zainteresować, może coś ciekawego. Więc kończymy na tym dzisiejszy odcineczek. Was wszystkich pozdrawiam. Miłego dnia wszystkim. Do zobaczyska. Cześć.